Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, jako że ostatnimi czasy C S G O stał się grą darmową, no to postanowiłem sprawdzić, czy przybyło tych cheaterów sporo. I zrobiłem sobie dwa nadzory, no tak kontrolnie, czy rzeczywiście osoby reportujące mają w tych swoich matchmakingach jakieś haksy. No i przekonajcie się, czy rzeczywiście są te haksy, czy, czy ich nie ma. Zapraszam serdecznie do oglądania, zostawcie suba, łapkę w górę i miłego seansu. No to dobra, bierzemy się do roboty i zobaczymy rzeczywiście, czy w nadzorze tutaj jest to demko z haksem, czy nie. No, sam jestem, sam jestem ciekawy, pobrałem już, pobrałem już dowód i myślę, że możemy zacząć oglądać. Jako że C S jest darmowy, to rzeczywiście ostatnio tych cheaterów troszeczkę przybyło. No ale pytanie, czy tutaj ludzie zgłaszają, bo rzeczywiście ktoś cheatuje, czy być może po prostu, nie wiem, ktoś lepszy i tak tylko wydawało się, że to jest jakiś cheat. No ale zobaczmy. Podejrzany razem w teamie z Huskim, Pniakiem, Emu i Zaćmieniem. A tutaj mamy Bulldoga, Huragana, Klona, Deltę i Fiołka w przeciwnym teamie. No po tej rundzie, powiem szczerze, nic chyba nie wskazuje na to, że to cheater. No ale zobaczymy, bo pozory mogą mylić. Tutaj widzę movemencik jest kobry.
Laying down smoke.
Ostry dojazd agresywny. No tutaj słyszę tupnięcie. Jeszcze można się wspomóc tą komendą airdraft order models dwa w razie czego. Czy on tutaj rzeczywiście będzie namierzał przez ściany?
Throwing a grenade. Throwing smoke.
No ale chyba nie. Tak sobie skaczę po mapie. Nasz podejrzany. Tutaj sprawdza lewo. No tak strzelał przez tą ścianę. No ale poczekajmy, bo no jak na razie tutaj nic nic cheaterskiego nie ma. Chyba chyba tym razem ten pan jest niewinny. No jeszcze poczekajmy. No i dostał cios. Tym celownikiem tak jeździ dziwnie, nie wiem. O, tutaj jakaś narada. Włącz haksy. Odpal się. Nie, nie chcę. Wygrywamy siedem dwa. Odpalaj. No zobaczymy. No movemencik jest ten sam. No to od razu wyszedł celowany w pałac. No ale tak dziwnie, bo dziwny timing, bo no siedział tak długo na respie. Celownik, celownikiem głównie szeruje podłogę, jak można zauważyć. No są te <laughs> próby bunny hopa, ale celownik cały czas w podłodze taki. Nawet jak nie skacze.
No nie wiem, na razie absolutnie za mało dowodów, żeby skazać tego pana. Zobaczymy teraz, jest movemencik. Znowu.
Throwing a grenade.
O! O, tak ten celownik dziwnie mu tutaj przeskoczył, powiem szczerze.
Flashbang.
No i skasowany, ale ta runda była dziwna, no widzieliśmy, że tak... No kto tak namierza przez ścianę, prawda? Nawet jakby się spodziewał, że ktoś tam wejdzie, no to ten celownik powinien być inaczej ustawiony. No i znowu tak. O, to, to, <laughs> to jest podpadające. Mhm. No tutaj wykazał się naprawdę dobrym aimem. Mamy znów podejście, bunny hop. No ale tym razem leży tam pniak był lepszy, tam pniak jeszcze lepsze statystyki wykręca, dwadzieścia dwa na pięć, no proszę. Jest i ten z y, Szwecja Movement. Aha. Szybka kasacja, nie może skoczyć, dobrze, jednak dał radę. No i teraz zobaczmy. No ja myślę, że takiego refleksu no nie powstydziłby się... Nie powstydziłby się nawet y, jakiś zawodnik Astralis. No tutaj ewidentnie gracz jest szybki, tego nie można mu odmówić. No okej, zobaczmy teraz. No, przez y, smoke'a frag. Wydaje mi się, że ten kolega go po prostu namówił, żeby się odpalił. Że na początku był czysty, że na początku był dobrym graczem, chciał normalnie rywalizować, no ale uległ namowom swojego złego przyjaciela i niestety... I niestety się odpalił, no to było widać <laughs> w tej akcji gołym okiem. Myślę, że tutaj ocena może być jedna, wspomaganie celowane, celowania oczywiste, ponad wszelką wątpliwość. Pola widzenia również. Umyślne przeszkadzanie, no nie, tutaj tego nie było, ale... Antyspołecznie nie, ale myślę, że te wszystkie pozostałe punkty jak najbardziej nasz zawodnik spełnił, także no cieszę się, że dołożę tą cegiełkę teraz i wyeliminuję chociaż jednego hakiera z community C S G O. Prześlij werdykt, cyk. Zrobione. Uff. Udało się.
No i witam ponownie. Troszeczkę tutaj musiało potrwać, zanim, mówię, dogram kolejny, kolejny werdykt, kolejny nadzór zrobię, gdyż no nie, do, nie od razu mi ten nadzór kolejny przyszedł. O ile poprzednie demko nie pozostawiało wątpliwości, także teraz zobaczymy, jak będzie wyglądało to demko, bo może będzie zupełnie inne, może tym razem trafimy na kogoś, kto po prostu niesłusznie został osądzony o haksy. No a jeśli rzeczywiście haksował, no to bar- bardzo będę mógł się cieszyć, że po raz kolejny będę mógł wyeliminować kogoś z tego złego haksorskiego towarzystwa. No i przy okazji jeszcze zobaczcie, że pojawiła się też nowa y, reklama, nowa, nie wiem, promocja na my C S G O kropka net, bo teraz już mam piętnaście procent, a dwadzieścia pięć procent do ładowania, także zwiększyli mi ten bonus, z czego oczywiście się bardzo cieszę. No, no ale dobra. Jeszcze jakieś nowe skiny. To oczywiście wszystko na giveawaye, wiadomo. Dobrze, przejdźmy do nadzoru. No i zobaczmy, czy ten delikwent rzeczywiście jest cheaterem, czy być może po prostu jego koledzy niesłusznie go oskarżyli, a to po prostu jest jakiś dobry zawodnik. No tutaj za moment na pewno się już przekonamy. Mapa oczywiście Demirage, nie oszukujmy się, jeśli chodzi o te nadzory, to najczęściej jednak te pojedynki matchmakingowe oglądamy właśnie na Mirku. No i zobaczmy, jest wyjście środkiem. Ale nauczyłem się też, że nie muszę wpisywać AirDrop model, tylko mogę sobie X-em tutaj, o. No dobrze, mamy, mamy hedzika ze skauta. Tutaj, no, słyszał go w oknie, namierzył go przez ściankę. Hedzik. Mhm. Na pewno ma dobre słuchawki. No to już, to już o tym panu wiemy na sto procent. No tam chyba jeszcze była ściana. Tam chyba jeszcze była ściana. Nie wiem, czy, czy ten pan podejrzany sobie tutaj z tego zdaje sprawę. GameSense bardzo dobry. Teraz widzimy, że nie wcelowany jest w dżunglę, że czeka, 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 czeka. Myślę, że tutaj kolega podejrzany z dołu, a on z góry. Czapla zabija, jak w P P L-u. On tutaj widział, jak wyrzuca broń, więc dobrze się wcelował. No i ta pierwsza sytuacja rzeczywiście pokazuje tutaj, że no to jest na pewno zawodnik y, wybitny.
Świetne, ma na pewno świetny sprzęt, doskonałe słuchawki, yy, praktycznie perfekcyjny game sense. No ale być może to jest jakiś profesjonalny gracz, który po prostu sobie smerfuje i, i, i rywale odstają od niego dużo poziomem i teraz się przekonamy, czy rzeczywiście tak jest. No troszkę po tych ścianach się celowniczkiem jeździ. Tutaj w timing przez smoka. Poprawka, niecelnie. No ten aim jednak tak nie chodzi jak powinien, ale na szczęście trafia. No tutaj ewidentnie mamy dobry skan przez, przez ścianę. No ale pada, także widzicie, że no to jest chyba słaby. Jeśli cheatuje, to słabo, bo, bo jednak ginie. Cały czas jeszcze mało dowodów, mało dowodów. No tu nie widać, nie, nie. No tutaj wiadomo, na preszocie do okna. Tak jest. No. Chyba go słyszał, jak tamten kucał. Nie no, oczywiście śmieję się, już powiem szczerze. Teoretycznie, praktycznie nie trzeba by było nawet tego dalej oglądać, no bo widać, że, że gość jest odpalony. Biega sobie na, na cheatach, no ale nie oszukujmy się, odkąd C S stał się darmowy, to właśnie takich delikwentów y, przybyło na, na matchmakingach. Też, też była jeszcze przecież niedawno całkiem fala dość spora kolejnych banów w C S-ie. No jeśli ktoś tak wychodzi na mida z autokampą, to, to nie oszukujmy się, to nie jest, <laughs> to nie jest czysty zawodnik. Tutaj słyszał go jak... On go słyszał, jak zeskakiwał ze schodów i tego też w B S-ie słyszał. To jest zawodnik, który ma na pewno e, świetne słuchawki. dwadzieścia sześć dziewiętnaście. No tutaj widzimy, że jego drużyna przegrywała już e, czternaście, tam chyba było dziesięć, tak? Teraz piętnaście jedenaście, no i zobaczmy, czy on pozwoli wygrać drużynie przeciwnej. No bo ja widzę, że jednak sobie ci przeciwnicy też, też sobie radzą. Tam jest wąż, który ma trzydzieści pięć trzynaście. I ja tak się domyślam, że to może być pojedynek cheaterów, wiecie? Że ten stwierdził, że tamten cheatuje i chyba tak jest, no bo jak on mu teraz wywalił z tego digla i, i się wkurzył i po prostu też odpalił, bo mówi, skoro tamten cheatuje, to czemu ja nie mam cheatować? Także czekam na jakieś dobre jeszcze akcje od węża. No ale tutaj widzimy ewidentnie, <laughs> to jest... <laughs> Czeka, czeka. No to jest... Timingi ma po prostu perfekcyjne. <laughs> Przez ściankę tam namierzony jeszcze zawodnik, który biegł do kuchni. Wydaje mi się, że, że ten gracz po prostu oglądał bardzo dużo demek profesjonalnych zawodników. No te skaniki są, <laughs> skaniki są idealne. Tamten jeszcze bejtował go chyba na, na strzał.
Albo po prostu miał, wiecie, dobrego gracza w drużynie przeciwnej i stwierdził, że no nie da mu wygrać. Nie no, tutaj ewidentnie łosoś był, łosoś był bez szans, no podejrzany. Zrobił z nim co chciał, nie, nie da się ukryć. No ale poczekajmy, czy uda się doprowadzić do remisu. No, wola walki w tym zawodniku jest olbrzymia. Poświęcił własne konto dla dobra drużyny. No takie poświęcenie, coś niesamowitego. Tutaj fiołek ustawiony na standardowej pozycji. No i dlaczego nie miałoby być jeszcze jednego zawodnika na gali? <laughs> No musiałby trochę niżej ten celownik, bo tak by mu i tak nie podszedł. Aj, proszę, nie dał, nie dał łososiowi przeskoczyć. Świetne teraz dwa heady w łączniku, no. Powiem tak. Zawodnik z najwyższej cheaterskiej półki. A właściwie powinien powiedzieć, że z najniższej, bo nawet się nie krył. Także wspomaganie celowania oczywiście, pole widzenia oczywiście, oczywiste, wszystko ma oczywiste. No umyślne przeszkadzanie nie, niewystarczające, bo on pomagał swojej drużynie, on walczył dla swojej drużyny, także myślę, że śmiało możemy przesłać ten werdykt. I kolejny lepszy dzień dla community C S G O. Kolejny hax reportowany. A Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. E, A jeśli ten film Wam się spodobał, to oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Trzymajcie się i do zobaczyska. Cześć!